Cześć, z tej strony Mieszko Eichelberger, jestem zoopsychologiem i kocim behawiorystą i dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat projektu ustawy, zmiany ustawy o ochronie zwierząt. Wiem, że w tym momencie są zbierane podpisy oczywiście pod nowym projektem stworzonym przez grupę organizacji, których większa część stała za pierwszą wersją ustawy o ochronie zwierząt i tak jak pierwsza ustawa o ochronie zwierząt jest kiepskim produktem, tak samo druga wersja tej ustawy, czyli propozycja zmian w ustawie o ochronie zwierząt jest pełna patologii. Natomiast podstawową rzeczą, którą musicie wiedzieć jako opiekunowie kotów, to jest wprowadzenie do tej ustawy definicji kota wolnobytującego, czyli utrwalenie w tej ustawie określenia kot wolnobytujący, który spowoduje to, że każde zwierzę, które będzie nieoswojone lub będzie wydawało się nieoswojone lub będzie wydawało się, że nie nadaje się do domu, a to tak naprawdę wystarczy, że każda gmina czy każdy urzędnik po prostu zobaczy kota, który syknie, który warknie, który prychnie, będzie uznawało tego kota za kota wolnobytującego i będzie pozostawiało zgodnie z tą propozycją w tej nowej wersji ustawy o ochronie zwierząt, będą po prostu pozostawiali te koty, tak zwane koty wolnobytujące na ulicy do końca ich życia, krótkiego życia, ale jednak ich utrzymywania tych kotów przy życiu na ulicy, a nie zapewniania im odpowiednich warunków w schronisku. Jakakolwiek zmiana ustawy o ochronie zwierząt dotycząca kotów, która nie przywraca naturalnej, biologicznej, znaczy naturalnej, prawnej nazwy związanej z gatunkiem, czyli kot domowy, bezdomny i który mający dom i tyle. Ustawa nie powinna się bawić w dodatkowe definicje, które rozgraniczają i podają możliwość ludziom tworzenia nowych definicji, które tak naprawdę nie przynoszą niczego dobrego, nie przynoszą żadnej poprawy warunków życia dla kotów domowych, nie posiadających domu, kotów bezdomnych. Więc żadna definicja nie jest potrzebna dodatkowa dotycząca kota domowego typu kot wolnobytujący, tylko jest potrzebna definicja kot domowy i że występuje w stanach oswojonych i nieoswojonych I że każdemu kotu, który żyje i jest poza domem, żyje jako zwierzę bezdomne, każdemu z takiemu kotu należy się miejsce w schronisku, oswojenie, odkarmienie, wyleczenie i znalezienie domu. Nic więcej. Nie musimy w ustawie tworzyć tony różnych haseł, różnych wymyślonych nazw tylko po to, żeby nikt nie krzywdził kotów na ulicy. Oczywiście to jest naprawdę bardzo proste. Jeżeli żyje kot domowy bezdomny na ulicy, nikt nie powinien robić mu krzywdy, nikt nie powinien się nad nim znęcać, nikt nie powinien go przepędzać, powinien zapewnić mu wsparcie, opiekę, nadzór, wyleczenie, nakarmienie, oswojenie w schronisku i poszukiwanie mu domu. Żaden kot domowy nie powinien żyć ani wracać na ulicę. Oczywiście mówię tutaj cały czas o projekcie, propozycji projektu ustawy do ustawy o ochronie zwierząt. Jeżeli kiedykolwiek pojawi się projekt pod mojej ręki, czy z specjalistów, z którymi współpracuję, gwarantuję Wam, że będzie tam po prostu zwyczajnie definicja kota domowego i stanów, w jakich możemy go znaleźć. Natomiast wszyscy przedstawiciele, niezależnie od poziomu oswojenia kota domowego, powinni trafiać do oceny behawioralnej, do oceny weterynaryjnej, do schroniska, powinni być odkarmieni, wyleczeni, wykastrowani i trafiać po prostu do domu. Rozmnażać koty domowe, gatunku kot domowy. Koty powinny być to tylko i wyłącznie koty ze sprawdzonych, zweryfikowanych pod względem weterynaryjnym, behawioralnym hodowli i tylko tak powinniśmy przedłużać potencjalnie najzdrowszych przedstawicieli gatunku kot domowy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.